No, cześć, cześć siemaneczko, ja jestem Tom The Mouse, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam kilka przydatnych lifehacków bądź yy, trików budowlanych, który, które możecie wykorzystać do na przykład budowy albo dekoracji swojego domku. No tak, na starcie możecie zostawić łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie ten kanał. No i możemy zaczynać. Pierwszy trik bądź lifehack, no, jest moim zdaniem najlepszy. Jest to kanapa z podnóżkiem bądź takim stolikiem. Niestety nie można tego stworzyć na survivalu, ale na kreatywie można. Dajemy sobie jakieś schodki, no, jako kanapę. To są poduszki, w sensie i jak te poduszki zrobić? Po prostu dajemy pod kanapę sztandar jakiś, baner. Może to być obojętny jaki kolor, ale po prostu jakby najlepiej jakby pasował do kanapy. Ja sobie wybrałem akurat, akurat zieloną. I ten podnóżek jak zrobić? Może zgadliście, może nie, ale to jest łóżko. No, najnormalniejsze łóżko, po prostu. Ale normalne łóżko ma poduszkę, a to nie ma. No to tak, wystarczy wziąć sobie debug sticka. Ym, trzeba go przywołać komendą. Komenda na debug sticka jest taka. Ukośnik give, czyli daj. Tutaj wybieramy selektor, czyli na przykład małpa P, czyli małpa player, czyli najbliższy gracz tutaj będzie. I wpisujemy sobie debug. No i możemy kliknąć tab, bo jeśli nam się wyświetli Minecraft debug stick. Klikamy enter i dostaliśmy debug stick, prawda? Yy, no. I teraz mm, mamy takie łóżko. Tego nie musimy zmieniać, tej części, która jest jakby taka, żeby nam pasowało. Tylko tutaj, gdzie jest poduszka. No to tak, tu, oj, czekajcie, to trzeba z shiftem robić, ale ym, tutaj, gdzie będzie, gdzie jest poduszka, klikamy z shiftem, prawym przyciskiem myszy, yy, debug stickiem. Yy, ono się obraca, no to my nie chcemy obracać łóżka, tylko zmienić jakby wygląd. No to klikamy teraz yy, Lewym przyciskiem, nie prawym, wcześniej prawym klikaliśmy. I mamy tutaj facing, to nie, bo to jest obrót. Jeszcze raz. To jest, nie wiem, co to jest, ale no coś i tego też nie chcemy na pewno. Dajemy part. I, i teraz możemy sobie zmienić na ym, ten y, jakby nie na poduszkę, tylko na kołdrę, można powiedzieć. Ale to jest, to łóżko jest obrócone w drugą stronę. No to teraz znowu klikamy, dajemy facing i po prostu teraz prawym klikamy tak, aby łóżko było właśnie, no tak jakby jak podnóżek, nie? No i mamy piękny podnóżek czy stolik. Możemy też się w nim przespać, tak jak w łóżku, a nie, jednak nie. Niszczy się po prostu, ale dziwne. Yy, no. No i w sumie z tego lifehacka to by było na tyle. Następny jest taki fajny zegar stary. Mi się on y, bardzo podoba. Tutaj dajemy niewidzialnego item frame'a. Yy, jego trzeba przywołać komendą. Yy, jeśli robi, chcemy zrobić taki zegar na survivalu, no to musimy dać normalnego. Ale komenda na to jest taka. Możecie sobie przepisać. Yy, ale no, yy, wracając. Yy, mamy taki zegar, tutaj są trapdory. Tutaj jest odwrócona baryłka, w sensie drugą stroną postawiona. Piorunochron, tylko że postawiony w drugą stronę też i slab. Na górze można dać slaba, to też ładnie wygląda, taki wyższy zegar, ale, ale ja się zdecydowałem na właśnie trapdora. Tutaj można też dać na przykład dzwon, czyli bell. Dzwon. I to też wygląda ładnie i jakby możemy nim sobie dzwonić, nie? No. Następny trik, bądź lifehack, to jest takie yy, piętrowe łóżko. Ono może się przydać w małych domkach, bo tutaj wszystko mamy. Mamy łóżko. Jest jakby, mm, ładnie to wygląda moim zdaniem. Tutaj mamy jakieś baryłki, crafting, piecyk. Jeszcze jak mamy podłogę, ja akurat tutaj nie mogę dać, bo tam jest inne piętro, ale jeśli mamy jakby podłogę taką, że możemy ją rozkopać, to pod tym coś możemy dać i zamiast na przykład książek możemy też dać jeszcze coś innego. No, mi się to bardzo podoba. No, tutaj chyba nie muszę tłumaczyć, jak to zbudować, bo no, no chyba każdy wie, no bo no jakby widać, są trapdory, te sto, yy, Kurczę, jak to się nazywało? Yy, schody. No. A tak a propos schodów, to mam tutaj yy, do zaprezentowania jeszcze właśnie schody. Jeśli mamy mało miejsca właśnie w domku, albo nie chcemy po prostu tworzyć schodów, albo chcemy jakieś nowoczesne schody zrobić, to to jest moim zdaniem bardzo dobre rozwiązanie. Można je oczywiście zrobić y, mniejsze. O. I też y, fajnie wyglądają, z innego koloru. I one są po prostu zrobione. Tutaj mamy dywanik. Tu, y, tutaj nie trzeba linki, ale tutaj mamy dywanik. I tutaj, żeby postawić kolejny dywanik, to trzeba mieć linkę właśnie, w sensie postawię, stawiamy linkę i wtedy można dać dywan. A jeśli chcemy mieć na przykład jakieś bardziej, nie wiem, no inne te schody, żeby też się coś zmieściło, to pod nie możemy dać, nie wiem, książkę lub jakąś baryłkę, skrzynkę też można dać. No. To jest taki dosyć krótki odcinek, ale już go będę kończył. No, jak powiedziałem, to, to był taki króciutki odcinek. No, ale wydaje mi się, że wam się spodobał. Napiszcie w komentarzu, co wam się najbardziej podobało. Mi się najbardziej podobał ten lifehack z łóżkiem. No, możecie zostawić łapkę w górę, bym był, byłbym bardzo wdzięczny. Jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie ten kanał. Przycisk powinien być szary. No, no i tak naprawdę to do następnego odcinka. Hej!